Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj mam taką fajną robotę. No i nie mogłem się powstrzymać, żeby to nagrać. Najpierw chciałem Wam pokazać, ustawiłem to na frezarce, na czujnik zegarowy. To takie stare wspomnienia z dawnych lat. Przełączę kamerę, zobaczcie. Są to kartery od silnika od Simsona. No i będę tutaj ten otwór od tulei cylindra powiększał pod większą tuleję, dokładnie pod 70 będę to rozfrezowywał. Ustawiłem teraz to na czujniku zegarowym na mojej frezarce. No i chciałem tutaj pokazać teraz, jak dokładnie w miarę mi się udało to ustawić. Następnie będę to frezował, także patrzymy najpierw w jednym kierunku. Czujnik zegarowy mamy wyzerowany, no 1/10, na dziesiątkę jest ustawiony i przejeżdżam w tym kierunku. Cyk. O, jakieś tam 3 do 5 setek odchyłki. Mógłbym jeszcze lepiej to ustawić, ale wydaje mi się, że już nie ma potrzeby więcej. I w drugim kieruneczku jeszcze. No i tu mamy do środka jakieś 5 setek. No, powiedzmy, że dokładność 1/10. No, uszczelka pójdzie, to wszystko wyrówna. Także wydaje mi się, że nie ma potrzeby lepiej tego kalibrować, jak na moje oko. Za chwilę, jak już zrobię programik tutaj na sterowaniu, to wrzucę filmik z frezowania. Jestem ponownie, program zrobiony, więc puszczamy frez założony, wszystko przyszykowane, to puszczam, odwracam kamerę i zobaczycie kawałeczek i później jeszcze końcóweczkę dorzucę. Zarysowałem sobie tutaj delikatnie po ustawieniu, żeby sprawdzić, czy wszystko się zgadza. Program niby 5 minut ma trwać. Delikatnym wiórkiem, nigdzie mi się tutaj nie spieszy z tym. To ma wyjść, a nie się spierdolić. Przepraszam, zepsuć. No i puszczam. Frezuję pod cylinder 70.
Głębokość, tak jak w oryginale, na 22 mm. Średnica frezowania 50 mm. Z tym, że zostawiłem nadatek 5 setek na obróbkę wykańczającą, żeby to ładnie, gładko wyszło. No i dobra, leci. Jesteśmy już po połowie. 2 minutki minęły. No, niecała połowa, 11 mm i rośnie. Tak to się kręci, parametry też nie jakieś tam wygórowane, delikatnie obrabia się. Za chwilę będzie końcówka. Mocowanie wimadło ustawione. Silnik trochę wyszlifowany. Simson. Cały program powoli dobiega końca. Już jesteśmy na końcówce. Niby zostawiłem tutaj 1/10 naddatku do frezowania, ale zobaczę od razu, czy ten cylinder, który mam, zmieści się na to. Także jak maszyna tylko wyjedzie, skoczę po cylinder i zobaczymy, czy pasuje. Dobra. Tu się wyjechało. Tak to wygląda po frezowaniu. Dobra, idziemy po cylinder. Swoją drogą tutaj jest bardzo dużo części od Simsona, bo jest cały kompletnie odrestaurowywany. Mamy tutaj koła, trochę części silnikowych i tam cała masa w pudełeczkach. A tak mamy jakiś tam cylinderek. Zaraz zobaczymy, czy pasuje. O, no powiem szczerze, że pasuje. Nawet pasuje. Na wcisk. O. Delikatny luzik jest. No fajnie. No i teraz będzie 70.
44,97 wymiar tłoka. O, ładnie. Dzięki. Musiałem jeszcze zrobić małą poprawkę i splanowałem całą powierzchnię tutaj cylindra, karterów raczej, która się styka z cylindrem, ponieważ był tu pomiędzy dwoma karterami uskok. Kartery są poskładane na kołki, ale no niestety był jakiś uskok, jakiś taki defekt produkcyjny i postanowiłem, że poprawię tą płaszczyznę. No i sfrezowałem, a teraz akurat jeszcze faska się robi. No i to na tyle, ściągam to z maszyny.